Panowie, witam was serdecznie, przede wszystkim w imieniu Jezusa Chrystusa i Jego Matki. I nie mam żadnych wątpliwości, że ona jest bardzo z was dumna i bardzo was kocha. I to, że tutaj jesteśmy dzisiaj, po roku czasu comiesięcznego spotykania się, Męski Różaniec, który tak naprawdę rozwinął się w Polsce w różnych miastach, gdzie tylu ludzi przez ten rok czasu, tylu mężczyzn zapragnęło wynagradzać Maryi za wszystkie grzechy, bluźnierstwa, kpiny z jej niepokalanego serca, kpiny szyderstwa i bluźnierstwa spowodowane wściekłymi atakami szatana na jej dziewiczość, na jej macierzyńskość, na to wszystko, co związane z jej misją, do której Bóg ją powołuje dzisiaj, nie waham się powiedzieć, aby przygotować powtórne przyjście Pana. Tak jak On przez nią przeszedł dwa tysiące lat temu, w tej mikroskali Betlejem i Ziemi Świętej, tak przed powtórnym, globalnym, ogólnoświatowym przyjściem Pana On ją wysyła na cały świat, aby została przygotowana armia, armia też mężczyzn, którzy całkowicie jej oddani, jej poświęceni, gotowi na każdy trud, na każde cierpienie, na każde wyrzeczenie, będą tymi, którzy będą jej wojownikami, by móc przygotować triumf niepokalanego serca zapowiedziany we wszystkich objawieniach u wszystkich mistyków i świętych. Ona na końcu całkowicie zwycięży. I to w sytuacji, to jest najpiękniejsze, kiedy studiuje się ekonomię Bożej łaski i zbawienia dotyczącej czasów ostatecznych, będzie to wtedy, kiedy wydawać się będzie szatanowi całemu piekłu, że odniósł całkowite zwycięstwo nad Kościołem. To jest bardzo ważne. Wtedy, kiedy wydawać się będzie piekłu i szatanowi, że odniósł całkowite zwycięstwo nad Kościołem. I wtedy będzie nieprawdopodobna interwencja Królowej Nieba i Ziemi, która go zmiażdży ostatecznie. Żyjmy tą chwilą, żyjmy tą nadzieją, żyjmy tą wiarą i całkowitym zaufaniem, że ona wie, co robi i że ona jest ostateczną zwyciężczynią w dziejach tej planety, zwyciężczynią nad szatanem, nad piekłem i ona odda serca dzieci, które zaufają jej do końca, jedynemu Bogu, jedynemu Panu, Jezusowi Chrystusowi, któremu będzie poddane wszystko we wszystkim. A On odda to wszystko Ojcu. Całkowity triumf.
Oczyśćmy nasze serca. Duchu Święty, proszę Cię, przyjdź. Przekonaj nas o grzechu. Daj nam żal za grzechy. Pokaż nam te grzechy, te nasze męskie grzechy szczególnie, za które powinniśmy całym sercem pokutować. Chcemy je teraz wyznać i przepraszać za nie, tak jak potrafimy. Przyjdź, Duchu Święty. Kyrie eleison. Christe eleison. Kyrie eleison.